Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite'a, zostawcie łapkę w górę, tam na dole suba, a my przechodzimy z filmem. I widzowie, yy, bardzo wam dziękuję za tysiąc trzysta sześćdziesiąt subów, bardzo wam dziękuję. Lecimy po tysiąc, tysiąc siedemdziesiąt, także no. I teraz gramy chyba Battle'a. Tak, al, albo reaktywacja rankedy, dobra. To reaktywacja rankedy gramy i tyle. Nowe mapki są, w sensie nie takie nowe, bo one były, ale no. Sprawdzę, czy już film doszedł, bo nagrałem taki film. Taki wiecie. O, poszedł. A musicie widzowie obczaić. Event kostki, taki króciutki filmik. To jest właśnie do tego, także to usuwamy. Wyjdź. Plik. Pokaż nagry-, nagranie. Pik, pik, usuwamy. Miniaturki tu i tu usuwamy. Wszystko usunięte, dobra. Widzowie, jednak Fortnite powiedziało, że tamte bronie są, tamte bronie są niefajne, jednak zwracam te. I tak jak zrobiło. I właśnie tak samo jak powiedziałem, to tak zrobiło. I się cieszę, bo te, tamtym lutem to ja bym nic nie podziałał. Stare bronie są gitis. Serio, ja się tak cieszę. Jakby nie było tych, tak, takiego lutu, a te te z tych sezonów mogli usunąć, na przykład z rozdziału piątego, szóstego, nie? Mogli tylko na przykład szóstego, z rozdziału piątego, nie? Ja lecę tu, w sensie ja lecę tu, w sensie wiecie o co chodzi. Yy, mówię temu mojemu teammate'owi, że ja, że ja lecę tu, bo tak naprawdę lecę tutaj, bo chcę tak troszkę killa zrobić. I wiecie, żeby on nie padł, a jak ja na przykład padnę, to się nic nie stanie. O, chyba ten chłop weźmie lepszy, będzie miał landing, więc on to weźmie. Dobra, weźmie jagódkę jedną, drugą. Trafiliśmy na niefajne osoby.
Dobra, lecimy tu. Lutujemy się. I będzie lepiej. Tutaj troszkę dalej lecimy. Zawsze to tak, wiecie. A mam pompę, dobra. O. trzydzieści trzy. Nie wytrzymam. To są moje rage. Raz. No nie, no wiedziałem, żeby to zrobić. No nie. Nie wytrzymam. No i oni się uleczą, no i lipa będzie. No nie, nie daddy. Nie, nie możesz stanąć. Człowieku, nie ma... Matko, mi dzisiaj nie idzie. Nie idzie mi. Nie możesz tak robić, co ty? Ja pier papier! Ja pier papier! Co to ma być?
Chyba już nie mamy wątpliwości, że wszyscy.
A wnerwia mnie to, że jak ładuję z komputera, mam podłączoną do ładowarka do mojego telefonu, nie, to mnie wnerwia to, że czasami jakieś połączenie ten jest i p, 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 p i ciągle tak jest. I mnie to, to już wnerwia. Mnie to nie wkurza, to mnie się wnerwia. Co robisz, co spamisz? Dobra, let's do. Milion osób będzie, ale mam to gdzieś. Jestem najlepszy z moimi widzami. S? No. Co to jest? No, no co to jest? No nie wytrzymam! No nie chce mi się! No chłop strzela z górki, bo myśli, że jest Sigma. A nic nie potrafi tyle. Nie boję się. Boję się! Nie wytrzymam.
Jeśli masz już dość korków, to auto może być rozwiązaniem. Ma zaledwie pięćdziesiąt centymetrów szerokości i wciśnie się nawet w najwęższe miejsca w Z tyłu jest dodatkowe siedzenie, więc dwie osoby mogą podróżować całkiem wygodnie. Ale uwaga, jeśli wejdziesz w zakręt zbyt szybko, finał może być kiepski. Jeśli masz już dość korków, to auto może być rozwiązaniem. Ma zaledwie pięćdziesiąt centymetrów szerokości.
Ja pier... nie wytrzymam, nie. Nie wytrzymam! Nie wytrzymam z tą grą! Co z... Co, co? Chwila, minę robię. Tak lecę, tak zabijam. Wszystkich.
Nic nie widzę przez moje włosy, ale gówno to mnie interesuje. Nic nie... Oczy, oczy, oczy. Kurde. O mata. Ha, ha, ha. <laughs> Pickaxe! Nice, bro. Nice. Jednak coś tam potrafię chyba. Tu mogę lecieć jednak, nie? Nie tracił czasu. No bierz tą pompę! No bie... Dobra, czy? Nie trafiłem. Sorry, bro. Sorry, bro. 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 Dobra, się robi te oczy. Bro, nie daj. Bro. Co ja gadam w ogóle? Jestem inny. Bro, czemu ty dedasz? No chłopca deda. No kurde, co za kupa. O. Brrr. Tyk. Tyk. Nie chce mi się.
No. Wnerwia mnie coś. Nie wytrzymam. Chociaż dobrze, to mój duo. Nie wiem co. A dzisiaj miałem akurat, nie wiem, ten... No, wiecie co. Miałem lekcję niemieckiego. W sumie niemieckie jest w miarę. Ale mój aim za to nie jest w miarę. Ta jest do tyłka. Ja tej M-ki nigdy nie lubię. Ona spami, dlatego nie sala. Na blisko ona jest mega dobra, ale na, na tył czy na, na dalekie dystanse, no to ona w ogóle nie jest dobra. Dobra jest. A dobra, wezmę sobie tą snajpę. I co? Jest mówię S. Czasami idzie, czasami nie idzie. Essa. I co? Nie essa. To nie jest dobrze. No czemu ja tak to źle, źle powinno być? Sweet girl. I zaklinowałem się. O, na szczęście. Nice. Nice, bro. Jakby to bym trafił, to bym był.
No czemu tu mi wejść nic nie może? No to akurat... Wiedziałem, że dostałem tyle. Wiedziałem, że dostałem tyle. Aha, przez, przez... A, no! Logika tego Fortnite'a. Jak zrobić dasze... Wbudaj ścianę? Nie. Nie, proszę, proszę. No chłop tańczy jeszcze. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę mi- miłego dzionka i do zobaczenia. Elo. I widzę, sorry, że tak czasami niewyraźnie gadam, ale mnie to już wnerwia ten Fortnite i, i trochę mam problemy. No, no ogólnie, się ząb mi się trochę ruszy i dlatego takie problemy, mini takie problemy, nie? Także elo, elo.